Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Dzisiaj jest ze mną
Lewy.
i...
Ziomek
Dzisiaj robimy tak.
Obiecaliśmy, więc jest.
Więc zaczynajmy. Kto lubi najbardziej zwierzęta? Ziomuś.
Ziomek.
Ziomek myśli, że on najbardziej lubi. Lewy?
Lewy.
<laughs> Lewy myśli, że on najbardziej lubi zwierzęta, a ja myślę, że ja najbardziej. Dwójka. Drugie pytanie. Kto najlepiej się uczy?
Ziomuś.
Ziomuś. Ziomuś myśli, że ziomuś.
Lewy myśli, że lewy.
<laughs> Lewy, lewy myśli, że lewy, a ja myślę, że ja, bo ja miałam z czerwonym paskiem. Trzecie pytanie. Kto ma, naj, kto ma wię, najwięcej lat? Ziomuś, jak myślisz?
Wiki Planeta, czyli odwrotnie.
Planeta Wiktorii.
No, Planeta.
Yy, ziomuś myśli, że Planeta Wiktorii.
Planeta Wiktorii Lewy.
Lewy myśli, że Planeta Wiktorii. A ja myślę...
I on sam, i on sam myśli, że on.
A ja, a ja myślę, że ja. Yy, czwarte pytanie. Kto najbardziej lubi lody?
Co?
Ziomuś. Kto najbardziej lubi lody?
Ja.
Ziomuś.
Ziomuś myśli, że on y, tysiąc razy lubi jeść lody. <laughs>
Ziomuś myśli, że on. Yy, lewy?
Ja, oczywiście.
Zio, yy, lewy myśli, że on najbardziej lubi. I ja myślę, że yy, wszyscy. Czyli ziomuś, ziomuś, yy, Paw, ziomuś, lewy i Planeta Wiktorii.
Ja też myślę, że wszyscy.
Yy, yy, piąte pytanie. Kto ma lepszy styl? Ziomuś.
Eee, ziomuś.
Ziomuś myśli, że on. Lewy?
Lewy. Że lewy.
Lewy myśli, że on, a ja myślę, że ja. Więc y, ja myślę, że to by było na tyle. My się z wami żegnamy. Jeśli byście chcieli, y, żeby następny odcinek był też z lewym, to y, subskrybujcie, łapkujcie.
W gębę mi strzeliła.
Ja się z wami żegnam. Pa!
Pa.